Siemano, sorry za oświetlenie, ale o, taki mamy klimat. <clears throat> Załamanie pogody jest teraz. No słuchajcie, jak obiecałem, kto czytał opisy do filmów, tak robię, że na początku nowego tygodnia wstawię jakby taki filmik sprostowujący co i tak, co i jak. Nie, nie idę się wieszać gdzieś w lesie na gałęzi, nie, nie o to zupełnie chodzi. Chciałem po prostu nagrać przynajmniej gdzieś indziej, na jakimś łonie natury, czy coś w tym stylu. Filmik. Po prostu, no taki mój głupi wy, wy, wybór. No to tak. No słuchajcie, yy, przepraszam na początku za to spamowanie takimi yy, filmikami, yy, intro i tak dalej. Po prostu chciałem pokazać, że żyję, że, yy, że coś się kręci, że kanał na razie jest, że, że działa. I tak jak powiedziałem, zapraszam w piątek na odcinek. No ale czemu taka obsuwa? Czemu to? Czemu taka lipa? Eee, no wycmykałem się już z odcinków, na, które nagrywałem jeszcze jak w Anglii byłem. Jestem dalej w Polsce. Eee, przyjechałem... O, trawy wypalają. No, Radom. Eee, przyjechaliśmy, przyjechałem z żoną i z dzieciakami do Polski na tak trzy tygodnie, a już siedzę tutaj ponad dwa i pół miesiąca. I to nie to dlatego, że koronawirus, że, że nie opłaca się wykupywać tyle tych testów P C R cały czas. Tych testów po przyjeździe do Anglii w drugim, piątym dniu. Wiadomo, że to jest wielki nakład finansowy, ale to zupełnie nie o to chodzi. Eee, chodzi o to, przechodząc do meritum, że mm, autentycznie kanał jest zagrożony. Nie wiem, czego będę prowadził, jeszcze nie podjąłem decyzji. I to nie to dlatego, że ktoś jakiś życzliwy, yy, nie wiem, zgłosił kanał, zasięgi mi lecą. Z zasięgami bym jeszcze sobie poradził i to spokojnie. Yy, no po prostu bym robił swoje, mam w dupie algorytm, jakiś lewacki algorytm YouTube'a, który wkręcił sobie, yy, nie wiem, polepszenie internetu i wy, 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 nie wiem, wycięcie go z plugawości, przekleństw, przekleństw i materiałów, z którymi on się nie zgadza. On się nie zgadza, to są bardzo szeroko otwarte drzwi. Tak <laughs> więc zresztą e, możliwe, że e, i prawaki, lewaki, i centryści mnie oglądają, to ja się nie chcę i nie będę się nigdy zapląty-, zaplątywał e, w tą w politykę za bardzo. E, No ale odbiegłem od, od tematu. Tu nie chodzi o zasięgi, tu nie chodzi o YouTube'a. Kiedyś ktoś mi mówił, a wrócę się, tu już nic nie ma. Kiedyś ktoś mi mówił, że nieważne jakie się dzieci urodzą, ważne, żeby były zdrowe. No i właśnie. Chodzi tutaj o to, że będąc w Polsce zdiagnozowaliśmy mojego syna pozytywnie na au, au, autyzm. Wiem, że autyzm to nie jest jakiś taki koniec świata, także to jest kuźwa jego mać pogoń za normalnością. Czyli to, co ty człowieku masz w pakiecie od urodzenia, to, to dziecko będzie się musiało tego uczyć podstawowych czynności. Tak więc to jest wielki nakład pracy, wielki nakład finansowy, o czym, o którym nawet nie będę wspominał. Tak więc, jako że w Anglii mieszkam w takim miejscu i Anglia teraz, która dostała jakichś znowu popieprzonych zapędów imperialistycznych, typu tam jebać yy, obcokrajowców, Anglia dla Anglików. Oni tego ci nie powiedzą wprost, ale to widać. Zdecydowaliśmy się, że zostajemy w Polsce. W tym padole łez i, i <laughs> rozpaczy. Uciekałem z Polski, jak już było beznadziejnie, to teraz jest w ogóle tragedia, jak tu i zamierzam teraz wracać. No, jest jak jest. Zdrowie i przyszłość mojego syna jest najważniejsza. I właśnie o co chodzi? To już nie chodzi o to, że będę zarabiał mniej i może mnie być nie stać na robienie odcinków z Whisky. Tylko tutaj chodzi o to, że wiecie, jaki jest kuźwa mać in, in, i internet. Zaraz się za przeproszeniem jakaś kurwa znajdzie, która powie, coś przerwało, więc jeszcze raz. Chorego masz syna, idioto, a ty wydajesz na wódę. No i właśnie, no i tutaj się cały pies idzie po, pogrzebany jest. Nie chce się jakby spotkać z falą hej, hej, hejtu. No wiadomo, te odcinki, które nagrałem jeszcze przed uzyskaniem diagnozy, to wypuszczę, bo ja je nagrałem, ale yy, po usłyszeniu, jakby to powiedzieć, tego wyroku, który padł, yy, no zamoliłem się, nie miałem ochoty po prostu nagrywać, znaczy nagrywać, nagrywać też, ale montować przecież tych odcinków, dlatego z tego wyszła taka zawiecha na dwa ty, ty, tygodnie. No i nie wiem, co będzie dalej.
Chciałbym to robić. Potrafiłbym to pogodzić, tak myślę, na, na tą chwilę. Ale nie chcę, żebyście mi zjedli po prostu. Ojebali. Nas na surowo. Tak więc zobaczymy, co będzie. Poczekam na jakieś komentarze. Mówię, sezon polski, który ruszy w piątek, będzie miał około dziesięć odcinków. Czego już, z czego już nie wiemy. Z sześć jest nagranych, tak więc spokojnie. Dziękuję za dar <laughs> od Sławka. Postawię was... A w ogóle zrobię sobie selfie jak facet po czterdziestce. Nie wiem, jak oni to robią, jakoś tak. <laughs> Postawię was sobie jakoś na suchej gałęzi, i tak będzie jakoś wygodniej gadać. Nie postawię was do sobie. No dobra, no to... No to co, no i tyle. Powiedzcie mi co i jak, co robić. Nie wiem, zachęćcie mnie albo odwiedźcie mnie od tematu. No ja mam taki plan na przykład teraz, żeby finansowo się wyrabiać, to krapy tylko same na, nagrywać, tylko same jakieś kon-, koncerniaki z markeciaków. No i tyle, a na jakieś lepsze łychy, no to poczekajmy na rozwój sytuacji, nie? Zresztą lepsze łychy. Ja i tak miałem być zawsze odnośnikiem do tych chujowych whisky. Ale no to powiedzmy sobie szczerze, każda chujowa whisky smakuje tak samo, no podobnie. Ja wiem, że bo, hashtag bo każda whisky, ale no kurwa. No zobaczymy, co będzie. Zobaczymy, co będzie. Nic nie mówię, nic nie deklaruję. Jak mówię, no sezon polski wyjdzie. Ech, jeszcze mam parę flaszek w Anglii. Jak będę się sprowadzał, co już mnie głowa boli, ten powrót do Polski to w ogóle będzie tragedia, ale tam parę flaszek też mam. No nie wiem, no powiedzmy, że na teraz deklaruję dwadzieścia odcinków, bo już to mam, to wiadomo, że zrobię. Ale czy nowe jakieś wyjdą potem, zobaczymy oby. No to hej, trzymajcie się, cześć, wracam do cywilizacji. Bied-, Biedronkę widać. To hej, na razie. To zapraszam w piątek. A i <laughs> ten wielki test kieliszków, to powiem wam, że to jest powrót do moich, <laughs> mojego starego kręcenia, bo są odcinki, które na przykład według mnie wydawały się beznadziejne. Mogłem na przykład sobie myśleć, że mogłem się postarać lepiej, lepsze żarty, coś lepszego odpieprzyć. A potem w komentarzach okazuje się, że odcinek spoko. To jest ten, <laughs> to ten z tymi kieliszkami, to będzie odcinek <laughs> taki po mojemu, z którego jestem zadowolony, tak więc nie zraźcie się, że tam teoretycznie nie ma żadnego testu whisky. Zresztą i tak, powiedzmy sobie szczerze, w tym kanale whisky nie chodzi. Chodzi o to, co się dzieje, kurwa, wokół i się odpierdziela, tak więc słuchajcie, trzymajcie się, powodzenia.
Nagrywam to w ogóle. Powinienem to nagrywać tak. Będzie mnie czekała. Miałem bez cięć to robić, ale i tak mnie będzie czekała obróbka, bo źle trzymam telefon. Dobra, z fartem trzymajcie się. A w ogóle, nie wiem, który dzisiaj dzień, nie wiem, od którego w Polsce wchodzi ten, schodzi ten nakaz noszenia maseczek. Tak <laughs> więc najgorsze jest to, że jeżeli jeszcze powinienem mieć, mieć teraz maskę na gębie, to kuźwa jego mać, nagram ten filmik jeszcze raz z maską na, na twarzy. <laughs> To na razie, trzymajcie się, hej. Pozdrawiam ja, czyli Padus. Padus pije, Padus wali. Padus nigdy się nie przewali. Kurwa, samochody jeżdżą. Padus wącha, Padus niucha. Padus nigdy cię. Do zobaczenia. Hej.